Ja pamiętam bardzo dobrze ten dzień. Był to 2010 rok, czyli rok mojej matury. I pamiętam, że z wielkim zaangażowaniem śledziłam od samego początku w telewizji razem z rodzicami i od samego początku wiedzieliśmy, że jest to wydarzenie epokowe, takie, które kształtuje tożsamość, takie, po którym należy odpowiedzieć sobie na szereg ważnych pytań i też wydarzenie, które musimy nosić w sercu przez cały czas, dlatego właśnie tutaj jesteśmy i co roku przyjeżdżamy, żeby upamiętnić te osoby, które zginęły.
Wśród nas, członków, kiedy spotykaliśmy się, najbardziej bolało nas to, jak został potraktowany generał Andrzej Błasik, z jaką krzywdą spotkała się jego rodzina, jak potraktowano polskiego oficera i że najpierw to się wszystko wydawało, że wszystko się właściwie wyjaśni. Jeszcze chwila, moment i do tego dojdziemy. A właściwie zaczęło się cofanie. Tak jakby nie istniały prawa fizyki, nie istniały ludzkie uczucia i postanowiliśmy zaprosić panią generałową Błasikową, żeby ją zapewnić, że my jako zbiorowość będziemy jej pomagać chociażby w modlitwie, spotkaniach, zaprzeczaniu tak pocztą pantoflową jeden drugiemu, że to jest po prostu niemożliwe, żeby taka tragedia mogła się zdarzyć bez udziału osób trzecich. I postanowiliśmy właśnie za zgodą pani Błasikowej przyjąć imię generała pilota Andrzeja Błasika i zaprzyjaźnieni jesteśmy z całą rodziną, wspieramy ich jak tylko możemy i po prostu czujemy to, co oni. I wszędzie. Byliśmy na wszystkich trzech pogrzebach generała Błasika w Poznaniu, w Krzesinach, gdzie służył. Jest jego pomnik, przepiękny pomnik. Kto tam w Poznaniu gdzieś mieszka, to niech się postara ten pomnik zobaczyć. No i mamy też ból, który w tej chwili nas spotyka do tej pory. Ponieważ tam, gdzie generał Błasik służył w 31. Bazie Lotnictwa Taktycznego, jest cała aleja generała Błasika, jest skwer generała Błasika, ale ulica, przy której mieści się 31. baza, a jest przedłużeniem alei generała Błasika, nosi nazwę w Poznaniu Silników. Na tej ulicy nie mieści się żaden dom mieszkalny, nie trzeba zmieniać żadnych adresów. A niestety Urząd Miasta Poznania, radni miasta Poznania, którzy są w większości, czyli członkowie Platformy Obywatelskiej, nie wyrazili zgody na to, żeby ten kawałek ulicy, no bo ja wiem, 150 metrów też nazywał się generał, nawet nie generała, bo w Poznaniu wszystkie ulice nie noszą tytułów, tylko Andrzeja Błasika, i żeby ta 31. baza lotnictwa taktycznego mieściła się przy ulicy Andrzeja Błasika, żeby w świat to nazwisko poszło, bo on w świecie był uznany w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, tylko nie w Polsce. Poznań twierdzi, że generał Błasik dla Poznania nic nie zrobił.
Ten ranek 10 Kwietnia on był nastawiony na to, że ja chciałem oglądać w telewizji to, co się będzie działo w Katyniu. Zastała mnie podczas gotowania sobie wody. Nalewałem wody do czajnika w kuchni i do kuchni z pokoju, który był tuż obok, przybiegła moja córka Małgosia. Ja pamiętam jej oczy najbardziej. Mówi: tato, coś się stało, była jakaś katastrofa, nie wiemy, co się stało. Mówi, w telewizji się coś pokazują. I ja pamiętam tylko tyle, że pobiegłem do telewizora i potem już było wszystko po kolei, co się wydarzało. To znaczy w naszym domu dosyć szybko jedna rzecz, dosyć szybko się zebraliśmy i pojechaliśmy pod Pałac Prezydencki, po prostu.
Te 9 lat to jest morze przeżyć. Które z nich były dla pana przewodniczącego najbardziej traumatyczne?
Znaczy najtrudniejsze było na pewno takie przeżycie bardzo rodzinne, bo 10 sierpnia 2015 roku zmarł mój tata. Ja byłem odpowiedzialny za zgromadzenie i musiałem tu być. Rano się dowiedziałem o tym, co się stało i w ciągu dnia robiłem wszystko, żeby przygotować sytuację rodzinę i tego wszystkiego, co było, i wieczorem byłem na uroczystościach i pamiętam, że ktoś powiedział do prowadzących modlitwę i była modlitwa za mojego tatę pod Pałacem Prezydenckim. To dla mnie indywidualnie było najtrudniejsze. Tak po ludzku, jako taka czynność, to najtrudniejsze było wydarzenie od 16 kwietnia 2016 roku, kiedy pojawili się obywatele RP i kiedy doznawałem no, takich, oni to nazywają mową nienawiści, mówiąc o nas, więc ja się ośmielę tego porównać, takich wyrazów braku szacunku, ale też zdarzały się sytuacje i opluwania, i wyzwisk, i bardzo wulgarnych słów, które padały. To było bardzo trudne.
A wtedy, kiedy Palikot tu był, bo tą traumę też przeżyliśmy tego.
Kiedy była sytuacja krzyża, to bardziej chyba tą traumę przeżywał mój syn, który wnosił krzyż pod Pałac Prezydencki jako harcerz. Potem, kiedy obserwował to wszystko, ja się tu pojawiałem, jak to zobaczyłem, co miało miejsce, to nie wierzyłem własnym oczom, bo sytuacja krzyża zawsze dla mnie była czymś szczególnym. Potem, kiedy po śmierci świętej pamięci Marka Rosiaka w Łodzi stało się tak, że potrzeba było, żeby ta służba powstała i to, że w jakiś sposób zostałem wskazany przez obecnie ministrów Macieja Wąsika i oczywiście pana Mariusza Kamińskiego, ale też inne osoby, żebym trochę próbował pomagać i właściwie efekt jest taki jest dzisiaj, tak? Są ludzie, którzy są wolontariuszami, którym jestem ogromnie wdzięczny od tak wielu lat. Właściwie pomaga mi służę, bo tak rozumiem swoją obecność tutaj. Ale też jednocześnie chcę przy tej okazji podziękować jeszcze jednej grupie, tym, którzy stali codziennie pod krzyżem na krakowskim Przedmieściu, z rąk których rok temu przyjęliśmy razem z panią poseł Anitą Czerwińską krzyż. To są obrońcy krzyża.
Czekam na to, że ten krzyż będzie przy pomniku ofiar katastrofy smoleńskiej, żeby spełnić to oczekiwanie, które jest w nas wszystkich, żeby ten pomnik był połączony z krzyżem.
Tragedia, która się stała 9 lat temu, tragedia niebywała. Elita polskiego narodu, dowódcy sił zbrojnych, para prezydencka, najwyższej rangi ministrowie. I to nie tylko ludzie związani z Prawem i Sprawiedliwością. Zginęli tam ludzie z różnych opcji politycznych. Dlatego tym bardziej co roku musimy tutaj być, czujemy taką potrzebę i tym bardziej nie rozumiemy tych protestów ludzi innych poglądów, którzy uważają, że my nie mamy prawa do tego, aby upamiętniać ofiary tej katastrofy. My nie jesteśmy tutaj tylko po to, żeby upamiętniać ofiary związane z Prawem i Sprawiedliwością. Jesteśmy tu po to, aby upamiętniać wszystkie ofiary, a nasza tradycja, nasza religia czyni ze śmierci pewną świętość. I dlatego tu jesteśmy, dlatego upamiętniamy te ofiary.
Pamiętamy o tej katastrofie smoleńskiej. Najbardziej to poruszyło mnie, jak trumny właśnie przyleciały na lotnisko i para prezydencka. Było to dla mnie właśnie poruszające jako młodej osoby, bo kończyłam właśnie gimnazjum i tutaj bardzo chciałam uczestniczyć w tych właśnie obchodach. I też bardzo jestem związana tutaj ogólnie z wartościami ojczyzny. Chciałam pożegnać parę prezydencką. Także łzy miałam w oczach jako 15-letnie dziecko i teraz chcę podziękować tutaj parze prezydenckiej, że możemy żyć w wolnej Polsce.
Ja też tą rocznicę katastrofy smoleńskiej zawsze z przykrością wspominam, no bo jakby tu inaczej nie wspominać, kiedy się utraciło, można powiedzieć śmiało dzisiaj elitę.
W krakowskim Przedmieściu jestem co roku, a pierwsze moje pożegnanie i uczczenie tego, co się stało 10 kwietnia 2010 roku, miało miejsce 18 kwietnia w Krakowie. Od tamtej pory przyjeżdżamy tutaj do Warszawy uczcić i upamiętnić naszych bohaterów.
Te 9 lat to bardzo wiele różnych przeżyć i traumatycznych, i wzruszających. Jakie najbardziej traumatyczne przeżycie zostało Państwu w głowie, w sercach, w umyśle, a które najbardziej wzruszające?
No, może najbardziej jak nosiłam baner smoleński, a obrzucali nas obelgami, na przykład, że jesteśmy złodziejami czy komunistami. A po prostu my chcieliśmy uczcić parę prezydencką i w spokoju odbyć mszę, jak każdemu Polakowi, patriocie i wyznawcy religii chrześcijańskiej to się należało, a niektórzy tutaj właśnie, już nie powiem kto, nas blokowali, rzucali butelkami w nas kamieniami.
Ja myślę, że nie rozpatruję tego pod kątem przeżyć. Wszystko tutaj jest tragedią. Wszystko od samej katastrofy poprzez zachowanie opozycji Dzisiejszej, gdzie, tak jak tu koleżanka mówi, blokowanie marszy, blokowanie możliwości, aby brat oddał hołd zmarłemu bratu. Także, drodzy Państwo, naprawdę myślę, wiele lat jeszcze musi upłynąć, wiele prawdy musi zostać odkryte. Ja mam nadzieję, że dożyję czasów, kiedy prawda o katastrofie smoleńskiej będzie znana i wszystkie fakty będą odkryte przed społeczeństwem. Ja wierzę w to, że wtedy niektórzy będą musieli sporo przepraszać za swoje zachowania, które chociażby mamy przy okazji wcześniejszych rocznic.
O wygaszaniu pamięci. Kiedy to po to tylko, żeby wygasić pamięć, niszczono znicze, usuwano kwiaty, które szły od serca dla pary prezydenckiej, dla przecież tych wszystkich, którzy wtedy lecieli do Smoleńska. To było bardzo smutne. A ta jedność narodu, która była właśnie w dniach kwietniowych, kwietnia 10 roku, na zawsze została w moim sercu i do tego powinniśmy wszyscy dążyć, właśnie do takiego zjednoczenia, jakie wtedy wśród Polaków panowało.
Takim właśnie traumatycznym przeżyciem jest to, co przeżywamy w tej chwili. A więc niewyjaśniona nadal i coraz mniejsze szanse na wyjaśnienie katastrofy smoleńskiej wskutek różnych przyczyn, czy to poprzedniej ekipy rządzącej, czy to Rosjan. Nie nam oceniać tego, jak to powinno wyglądać. W każdym razie nie wiemy o tym, jak to się stało. Natomiast takim bardzo osobistym moim przeżyciem to był przejazd z lotniska pani prezydentowej Kaczyńskiej. I kiedy rzucaliśmy te żółte tulipany, widziałem i dzieci, i starsze, no praktycznie wszyscy rzucali. Nie utkwiłoby to tak mnie w pamięci, jak po pewnym czasie była pani prezydent nakazała sprzątnięcie w rocznicy katastrofy, nakazała sprzątnięcie z krawężników, tylko i wyłącznie z krawężników, nie schodników, właśnie tych żółtych tulipanów. I zastanawiałem się, co tak może ludzi boleć, troszkę tych kwiatów upiękniających przecież naszą wspólną prezydentową.